Siemanko, z tej strony Klaudusia Kociusia, ze mną jest...
Dave, tak jest. Siemaneczko.
Link do jego kanału będziecie mieli w opisie. Jesteśmy w Minecraft na zwykłym świecie, na survivalu. Będziemy sobie tutaj grali z Dawidem. Jeden odcinek będzie u niego, jeden u mnie. Pierwszą noc będę grała ja, drugą on, bo on nie ma na swoim komputerze Minecrafta, więc będziemy się tak musieli dzielić. Teraz on siedzi obok mnie i patrzy, jak ja gram, i potem się zamienimy.
Dokładnie. Trochę organizacyjnie. Tak. Będziemy starali się robić jak najwięcej odcinków w tygodniu. Myślę, że jeden na dzień na pewno, nie?
No jeden na dzień może nie dam rady. Dwa w tygodniu.
Dwa w tygodniu, mi to pasi. Dobra, teraz tak.
To tak, pierwszy odcinek będzie u mnie. Nagrywaliśmy już raz, ale się niestety nie udało. Film się skasował i no nie udało się. A świetnie nam wyszedł, miał być u Dawida, ale nie wyszło i teraz moja kolej i tak o jest.
Dobra, jest jaskinia, jest węgiel, więc możemy zaczynać, tak.
I jest dobrze. I jest dobrze. Tak.
Już najlepiej będzie teraz zrobić sobie jakiś crafting i może jakiś kill-off.
Dawid, znam podstawy.
Dobra. Ty znasz, to ja wiem, to...
Ja cię nauczę Minecrafta tak naprawdę.
No właśnie. Dobra, kopsę. Na razie sobie nie rób nic z tego, z drewnianego. Oprócz kilofa.
No, muszę zrobić kilof.
No kilof tak, ale po co ci miecz?
U Dawida będzie to pierwszy odcinek na jego kanale, u mnie już drugi. Wcześniej nagrałam Hide and Seeka. Jak chcecie, to możecie zobaczyć na moim kanale. A link do kanału Dawida będziecie mieli w opisie.
Super! Mamy pierwszą jaskinię. Słuchajcie, Klaudusia Kiciusia zrobi nam tu węgiel. O nie, to tylko przejście.
Kociusia, nie kiciusia.
Kociusia, dobra. Przepraszam, że ci tak ten...
Przekręcasz mi nick.
Właśnie, przekręcam ci nick, a to jest bardzo złe.
No, mamy pierwszy wągiel.
No to kurczę ten, zbierz go.
Tak, tylko gdzie ja zostawiałam tu crafting table? Tu zostawiam crafting table. Zrobię sobie kilof kamienny. Będzie szybciej.
Przede wszystkim to zrób ten jeszcze miecz.
Mieczyk później, na razie idę w jaskinię. No chociaż do tego się przyda miecz.
No.
Osiągnięcia, achievementy nam tam lecą.
A crafting?
Niech poczeka.
Lepiej go zbierz, bo jak okaże się jaskinia głębsza.
Spokojnie, Dawid. Dawid nigdy nie grał w Minecrafta tak na dłużej. Więc on tam się wszystkiego boi.
Nic co.
Jestem bardzo pewny siebie. Proszę mnie tak nie nazywać, że ja nie jestem pewny siebie, bo to mi obraża mój autorytet.
Ja 2 lata gram w Minecrafta.
Słuchaj, Kiciusia.
Wiem, co robić.
Dobrze powiedziałem?
Tak.
Weź sobie drewniany kilof najpierw zużyj. Kamienny zużywaj na razie.
Ale po co mi to tam 3 drewna mnie kosztował? A kamienia mam tyle, bo zawsze można sobie pójść wykopać.
No właśnie.
A ten może pójść na rozpałkę w piecu.
Naprawdę?
No. I widziałeś?
Nie.
Dawid pierwszy raz w życiu gra w Minecrafta, panie i panowie.
Tak, kurde. Pierwszy raz w życiu, pierwszy raz w życiu. Proszę cię, nie obrażaj mojego autorytetu.
Sorry. Drugi albo trzeci.
Ej, to też było nieobraźliwe. Obraźliwe. Właśnie to było bardzo obraźliwe. Zrób sobie piec.
Ta.
Ty nie masz jedzonka.
Przeżyję. Zaraz pójdę czegoś.
Możesz nie przeżyć.
Przeżyję. Zawsze pół serduszka zostaje.
Nie.
Tak. W ogóle już 50 osób Cicho.
Głód cię może bić, wiesz?
W ogóle już ostatni mój filmik obejrzało 50 osób. No, jest wyczyn. No. Ostatni filmik, dużo nie gadałam, miałam temę. Długo nie wstawiałam filmika. Miałam temę.
To już mówiłaś.
Wiem, lubię się powtarzać, bo miałam temę.
Widać, że teraz też. Ja też, szczerze mówiąc, ja też mam.
Nie mam.
Ja też mam, bo to jest mój dosłownie pierwszy odcinek. Znaczy no drugi, bo tam jeszcze były poprawki. Coś tam się nie zapisało niestety i tak mi się tam wyszło.
I się musiało usunąć.
No właśnie.
Głos mu się nie nagrał i jak się
Nie, głos się nagrał, a obraz nie.
No. Przeniosło się filmik, się chciałam przenieść do...
Pierwsze żelazo, panowie!
Ty, nie krzycz mi do ucha! Jestem obok ciebie!
Tak. Nie ma.
A tu rakieta. No, zaraz se pójdę po jedzonko, spokojnie.
Nie kop pod ciebie, to jest pierwsza zasada.
Cicho.
No dobra, ja się tam nie odzywam. To w końcu gramy po nocy czy po odcinku?
Po odcinku.
Aha, jeszcze jedno organizacyjnie. Odcinek prawdopodobnie będzie trwał 10 minut.
10 minut, bo program nam na więcej nie pozwala i sam wyłącza nagrywanie.
Nie więcej. No.
No. Dawid chodzi ze mną do klasy, przyszliśmy dzisiaj do mnie, zdecydowaliśmy, że coś nagramy, on sobie założył konto na YouTube. No i tak wyszło, że siedzimy w majnie i gadamy sami do siebie.
Dokładnie. Ale...
A moja mama wchodzi nam do pokoju i gada, że idzie do sklepu po mleko.
Aha, dobra. Słuchajcie, nie wiem, czy wierzcie mi lub nie, ale naprawdę bardzo się cieszę, że mogę być tu teraz z wami. To jest mój pierwszy odcinek i proszę, komentujcie ten odcinek, poprawimy błędy,
Mówcie, co wam się podoba, co się wam nie podoba, co zmienić.
lajki, no lajki i tak dalej.
Dislike się mówi.
No, ja sam się nie znam na YouTubie, podkreślę.
No, nieważne. Dawid będzie przychodził do mnie tak średnio 2 razy w tygodniu i będziemy coś nagrywać. Dzisiaj już nagrywamy drugi odcinek, będzie jeszcze jeden na kanale. No dzisiaj mamy czas, to dzisiaj dużo odcinków wejdzie. Co najmniej 3. No i to tak jest. I nie gniewajcie się, że będą takie krótkie odcinki, jak w końcu to będę pełny program, to będą co najmniej 20-minutowe.
No właśnie. Szkoda, że teraz tak nie mamy, bo naprawdę przydałoby się zrobić taki filmik raz dwa. Więc myślę, że będą 4 odcinki w tygodniu, bo gdybyśmy mieli takie 20-minutowe, to by było nie. To by było 20-minutowe i 2 odcinki w tym. Ale nie wiem.
Ale jak
Napiszcie, jak wam się to podoba, jak ten.
Więc tygodniowo będą odcinki gdzieś około 2 na kanale Dawida, 2 na kanale Dawida, 2 u mnie.
Od 2 do 4.
Nie wiemy, czy to będzie nasza jedyna seria wspólna. Jeszcze możecie zobaczyć niedługo w weekendy będą się pojawiały odcinki z moim kuzynem. Jeśli nie będzie dalej się robił siebie błazna aż takiego na odcinku. No, bo inaczej to nie będę z nim nagrywała. Były już 3 nagrane odcinki z nim, ale on nie chciał gadać w ogóle. Wstydził się, bał się. Więc nie wiem, czy będą z nim odcinki, ale na pewno będą jeszcze u mnie odcinki z różnych minigierek, z różnych serwerów. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Piszcie, z jakich minigierek, niestety na razie non-premium serwerów chcielibyście odcinek. No. A może namówię Dawida, żeby pograł w minigamesy ze mną.
Słuchajcie, ja pragnę tu podkreślić, że ja nie cierpię minigames. Znaczy, no,
Nie grałeś, a nie cierpisz.
grałem. Co ty robisz?
Co ja robię? <laughs> Co to tam siedzi?
To królik.
Królik. Królik siedzi na drzewie.
Zabijaj króliki, bo one ci dają skórę.
Ty, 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 ty.
Ja.
Tak, ty. Crafting tam zostawiłam, trudno. Króliczki.
Mówiłem, żeby zabrać?
Cicho. Króliczki są za słodkie, żeby je zabijać.
Ha, ha, ha.
To jest facet. Facet to świnia.
Hej!
<laughs> Przepraszam wszystkich miłych panów, którzy to oglądają, ale on to świnia, jest brutalny.
Dobra.
Dobra, zostało nam 15 minut, sekund odcinka, więc subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie do Dawida, następny odcinek u niego. Trzymajcie się, no i siema!